Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy robić przegląd katalogu Lego na rok 2020, styczeń, maj. Udało mi się go zdobyć. To jest w ogóle animacja, która już wczoraj była. No, jeszcze są pewnie szczątki, ale ogólnie dobra, zaczynamy. Mamy tutaj na tej stronie, no ciekawe, mamy tutaj różne takie budowy, coś z Friends, coś, ej, a nie, to jest to. To jest ten zamek nowy. Tam z tyłu, a, bo mi się na początku wydawało, że tam jest tylko z Ninjago, ale nie. O, to jest ten upośledzony smok. <laughs> To jest samolot. Potem dupla nie będziemy się bardzo, o, mój Lego Life. Tego mega nie polecam, chociaż bo mi się nie, jakby tak nie lubiłem. Mamy rozpiskę. To to jest do góry? Lego Disney Pixar Star A. Star A, no wiem. A tutaj 10 sekund, jak inspirować rodzinę do dobrej zabawy. Takie, mi się to nie podoba. Na przykład Klockozaurowi się to podobało, mi się to nie podoba za bardzo. Bardzo to będzie długie coś film, przegląd. Dobra, to tylko sobie przelecimy. Muszę się spieszyć, żeby nie było 15 minut. To dupa sobie przelecimy. Wiecie, jeszcze dzisiaj jeden odcinek z podróbki Brawl Stars. O, nie, nic nie ma nowego, chciałem zobaczyć. I to już się zaczynam ciekawsze, to typu klasyki. Spoko, że jest płytka biała, nowa ostrość. O, tak się to robi. Tylko, że jest płytka biała nareszcie. Okej, ale zestaw mi się nie podobają, chociaż fajnie, że wróciły takie dwa. One są tak akurat spoko. Tutaj chyba nic nowego. No i tutaj nowe kreatory. Ja za kreatorem tak mega nie przypadam. Już mam duży zestaw kreatora, widać go w tle. Ale tak, ten samochód mi się tak nie podoba za bardzo. Najmniej z tych trzech mi się chyba ten podoba. Ten jest spoko, wam powiem. Jakie są modele drugie? Ten taki słaby i ten taki, no już lepszy. Ale pewnie go nie będę miał. Się tak mega nie podoba, ale piesek słodki. Nie, nie. O. Dobra. Tutaj jakieś starocie, to nie. To jest nowe. Spoko, sklep z zabawkami. No jakiś sklepik z zabawkami. Alternatywa oczywiście gorsze. Dobra, szybko lecę na... O, jeszcze smok nowy, ale ten stary, nie wiem, czy ten nie był lepszy. Tutaj są, to jest ciekawe w ogóle, nie kupuję dla dziewczyny jakichś zestawów. Fajna lodu. To jest trole i myślałem, że to będzie lepsze. A to jest no słabe. Nie, te kapsuły są ciekawe, no cena. Cena. A, jeszcze mi się... Spoko jest dla mnie taki... O.
Balon, ale nie podoba mi się tak, żeby go kupić. Tutaj Friendsy, tutaj przelecimy szybko. Lego Dots. Jakieś takie, nie wiem, o czym to może być. Takie jakieś Friendsy, ale to widziałem w sklepie i te pudełka. Bo to nie mają takie, że jak je dotykacie, to czuć jakieś takie brokat. Są zwykłe po prostu. To ciekawe, co będzie. Premiera już w marcu, no to gdzie zobaczymy całą serię. No, na internecie. Klockozaura, czy tam Maćka. Dobra, znowu nowe Lego City. Ludzie mówią, że takie słabe. Mi się też bardzo nie podobają, ale nie są najgorsze. Na przykład rok temu chyba była Powietrzna Policja, no i była według mnie zdecydowanie gorsza. To jest nawet spoko zestaw jak dla mnie. O, Duke tutaj nawet jest. A po co chciała? Dobra, nie będzie się łapał. Jest komendant. U, z deskorolką. Gdzie jest on? No nie ma deskorolki. O, psy się biją. Najlepsze albo co one robią? Żart, dobra, już nie będę trzymał i Daisy, ta, to była też ścigana. Tutaj mi się tak nie podobają zestawy. Starocie. Też starocie są też tutaj dwa nowe. O, ten tak, nie, tutaj ten taki średni. Ten już lepszy. To jest ta sówka fajna. O, znowu też tutaj zestawy, zamiatarka jest spoko, mój kolega już ją ma, ale jeszcze jej nie zdobyłem. Może kiedyś na jakiejś przecence. Monster Truck, samolot. Ostatnio było chyba w kabelu Klockozaura. Tutaj jakieś starocie. Mi się tak nie podoba. To już jest lepsze. To już jest lepsze, a najlepszym, no, widać co. No to zastąpiło to Trucka z pizzą, którego chyba w tym katalogu już nie ma. Szkoda, to mi się też mega podoba. Ale na pewno nie będę miał. No, może do jakiegoś zestawu tutaj zrobię recenzję. Samochody spoko, tylko że cena jakby była za 69, chociaż no nie są w sumie takie dokładne jak w Speed Championsach. Stacja jest fajna, ale trochę uboga, tam to była lepsza. Ale ten piesek fajny. Złapie ostrość? Nie złapie, dobra. Lecę dalej, żeby czasu nie marnować. Tutaj już starocie. O, to jest spoko. Ale też stare, nic tutaj nowego nie ma. Tutaj odkryj niesamowite gry Lego. O, nawet Skybondy grałem, ale nie na kanale będę grał. Raczej będziemy grać jakieś Lego. I Hidden Side. Ja lubię Hidden Side osobiście. Ten zestaw mi się podoba. Bo jest fajne są te duszki i no, ogólnie Jack też jest mega tutaj figurką. Ten mi się tak nie podoba za bardzo. Cena przesadzona jak dla mnie.
Tutaj ten łazik, nie wiem, jakby był za 69, chociaż to ja wierzę. Ten nowy Jack i Parker są nawet spoko, chociaż lepszy Jack. Samolot taki może być. Metro tak mi za bardzo metra nie przypomina, to jest teraz słabe. W ogóle niby jest metro, niby w komiksie pierwszym było, że Jack mówi, że to jest kompletna dziura. I latarnia jest najlepszym według mnie zestawem z tego fali. No, tutaj cena nie jest przesadzona jak tutaj. A nie ma takiego tego dużego jak... No, jak liceum robi cenę. To są starocie. Mamy tutaj nową serię minifigurek, już ja widziałem. I mi się strasznie one nie podobają. Na przykład Batman jakiś dziwny tutaj trochę. Pewnie to jest... No bo ja nie jestem sobie fanem. Cyborg jest jedynie spoko. Superman niezły. To nie taki nawet niezły. Dlaczego? No, tutaj jest taka średnia, to jest brzydki. Według mnie są te figurki robione tak, że dodajesz jedno do drugiego już. Ale patrzcie, kto to. <laughs> Żarcik. Minionki będą w lacie. No, Lego. No, spoko, bo ja je bardzo lubię. Mam trzy płyty chyba. No, teraz tutaj są nowe mechy. I mi się najbardziej chyba podoba według mnie ten Iron Man. Nie, no cena nie jest zła. Ktoś tam mówił, że jest zła. Ale spoko. No, mogłoby być 42. Już nie wnikam. Tutaj jest starocie, tutaj. No, to jest fajnie, fajnie, że takie, no, tak. I to jest brzydkie dla mnie. I to nie jest taki zły, ale no, Spider-Man. No. Tutaj są dwa nowe seciki. Lepszy według mnie jest ten. A tutaj Czarna Pantera. Chociaż się nie znam, to Czarną Panterę znam. I nowego Jurassicach, Speed Champions, po nich chyba będą Ninjago. O, tak. To będzie spoko. No, te nawet ładnie wyglądają autka. Teraz Speed Champions są w ogóle większe. To chyba już było. No i tak nic nie ma innego. Nowego. I mamy nowe Ninjago. Kapsuły, z którą z nich na pewno... Dobra, nie obiecuję wam tego kompletnie, ale będę miał plan mieć i zrobić recenzję na kanale. Jeszcze jedynie nie wiem którą. Pewno nie Lloyda. Ale chyba Jaya wybiorę, bo Jay to jest mój ulubiony ninja. W końcu. No więc tak. Imperialna Świątynia jest. Ogólnie mi się podoba ten zestaw. Szkoda, że tak, no wiecie, tam z tyłu tak za bardzo nic nie ma. O, game over jest napisane. O, no. Fajnie tutaj. Jakby była taka finałowa akcja, że Jay tak idzie po tych schodkach, tak obładowany bronią, złapie postać tak. Level tu jest napisane. No to No mi się to spodobało, ale Lloyd co tam robi do góry? Ej, każdy ma innego keypada chyba. Jest to już pomarańczowy? Nie wiem. Pamiętam tylko, że są takie dwa keypady. Tutaj są jakieś funkcje bawialne. O, Daszek wystrzeliwuje. No to chyba jakiś błąd w grze. To już widziałem, mi się tak średnio podoba, jedynie spoko to jest Cole. Ten zestaw mi się też tak średnio podoba. Tutaj mamy sklep dla graczy i go będę chciał mieć. No, festiwal figurek, jak ktoś tam chyba wspomina, nie pamiętam już kto. Była brodaty. No i spoko. Też, no jest jakiś market. Można kupić keypada. I to chyba był różowy keypad, chwila. Nie, to jest różowego miał chyba Colt tam. Nie wiem. Kolejny cybersmok, spoko, ale nie. Za tą cenę to nie. O, to jest fajny zestaw, ale nie, tak dla mnie to się nie opłaca, bo no, Scott jest tutaj. To Scotta będę miał. A i ten jeszcze zestaw z całym sądem, no nie, nie fajny. Tu już w starocie. O, to są jakieś nowe seciki. Ten jest nawet spoko, chociaż niektórym się nie podoba. To mi się tak średnio, no, za tą cenę to nie. Ile ono było? Tutaj. I upośledzony smok, jak już mówiłem na początku. Co to jest? Jaka brzydka jest świątynika taka mała. To jest po prostu wielki wulkan, jak to było w serialu. Chwila, tutaj jeszcze coś jest? Nie, tutaj też starocie. Mamy tutaj też Harry'ego Pottera Lipcowego. O, są nowe Minecrafty i ten mały zestaw jest spoko. Nie ten, ale ten, o. Fajny lisek. No. Żłobek, no pan mi się nie wiem dlaczego, ale tylko nie podoba, tylko pandy tutaj ratują sytuację. Tak to w podróbce takiej jednej miałem taką. Tam właśnie była taka podpórka, ale nie była spoko. Tutaj można otwierać, pokazują. Uj, można coś robić nimi. Dewastacja. Mi kryjówka rozbójników, ale tak to nie wyglądało. A, pewnie sobie, no pewnie ktoś to na kreatywie dobudował. Musimy się śpieszyć za chwilę. Chociaż mam dużo procent. O, Star Warsy. Spoko, ale to chyba nie, nie wiem. Chyba są nowe. No tak, no właśnie. Stycznia, no i zmień najlepsze jak dla mnie. I zestaw najgorszy, no chyba ten mi się stajni się tak nie podoba. To jest fajny zestaw. Na pewno jak będzie jakaś promocyjka, to na niego zawalczę. Tutaj mamy, to mi się tak nie podoba za bardzo, jedynie spoko to jest C-3PO, a nie kolejny R2D2 w zestawie.
Dobra, tutaj mamy chatkę Obi-Wana. Ten kto jest? Kto to jest? Jest gdzieś napisane jakiś Tusken. Ja oglądałem jakieś Star Warsy, jakieś tam części, kilka, ale nie pamiętam go. Tutaj, no, jakieś inne zestawy, chyba trochę starsze. Tu jest, o, ten był Jar Jar Binks niedawno. Yoda, jakby był Baby Yoda, to było lepiej. Dobra, spieszę się. Tutaj mam, dobra, jeszcze te stare, tutaj im się upychło. Spoko, ten też spoko. O, to jest fajne akurat. Ja nie przepadam za technikami, chyba mam jeden zestaw. Tylko no miałam. O, to jest zdecydowanie przesadzona cena. O, patrz na to. No. To mi się też nie podoba tak bardzo. Dobra, to było niedawno Maćka, to też był Maćka. Mam stronę. Tu z tyłu co? A o tych instrukcjach. Więc ja bym się z wami już chciał pożegnać. Nie, dzisiaj jeszcze może powstał jeden filmik. Już mam go przyszykowanego. Super Katsów, podróbki najgorszej Brawl Stars. No i no, pa!